Na koniec promocja z Wołomina. Mydło weź dwa, zapłać za trzy. A wyjdziesz na tym jak Zabłocki na mydle. Mydło mydłem, a ciekawe, czy kolarzom idzie jak po maśle. Polecam transmisję z Tour de Pologne, która rozpocznie się w jedynce po Teleexpressie. A jutro o siedemnastej przywita Państwa Maciej Orłoś. Zapraszam, do widzenia. Kolejki za to ustawiają się do pewnego serwisu rowerowego, który oferuje strojenie i naprawę pianin i fortepianów. Entuzjaści twierdzą, że dobrze nastrojona dętka nie pęka w trasie, nawet koncertowej. Jutro w Teleexpressie Maciej Orłoś. Zapraszam na siedemnastą. Do widzenia. Na koniec smaczna oferta z Helu. Ryby wędzone w cieniu. No pewnie, że w cieniu, bo na słońcu to by się jedynie usmażyły. Jutro spotykamy się o siedemnastej. Do zobaczenia. Na koniec Grajewo, w którym panowie mogą się zaopatrzyć w bieliznę. Proszę bardzo. Bielizna męska. No, w takim stroju każdy mężczyzna może śmiało paradować po domu. Jutro spotykamy się o siedemnastej. Do zobaczenia. Na koniec informacja przydatna dla podróżnych. Zarząd Infrastruktury Komunalnej i Transportu w Krakowie przygotował mapę utrudnień na miejskich drogach. Oto ona. Jak widać, wynika z niej, że kierowcy powinni objechać Kazachstan, bo tam na ulicy Świętej Agnieszki przeprowadzany jest remont elewacji. Korki pojawią się też w Czadzie, bo na ulicy Centralnej prowadzona jest budowa przyłącza centralnego ogrzewania. No cóż, nie jest tego dużo. Widać, że swobodnie można przejechać przez Libię czy Egipt, a stamtąd to już widać Wawel. Urzędnikom gratulujemy pomysłowości. Jutro spotkam się z Państwem o siedemnastej. Do zobaczenia. Na koniec ogłoszenie znalezione na pewnym osiedlu. Nie zamykać drzwi na siłę. Samo zamykacz sam zamknie. I to jest hit. Jutro proszę nie otwierać telewizorów na siłę. Samo otwieracz w osobie Pawła Bukrewicza sam otworzy. Do widzenia. Tak, nasz lektor też lubi romantyczne historie, ale zmieniamy temat. Na koniec dodatkowa usługa w gorzowskim komisariacie. Proszę bardzo. Komisariat Policji Zakład Krawiecki. Wygląda na to, że gorzowscy policjanci cienko przędą, więc zaczęli kroić. Jutro spotykamy się o siedemnastej. Zapraszam. Do widzenia. Na koniec nowość z Bielska Białej. Nowa, gorąca kawa mrożona. Podobno najlepiej pić ją w szaliku i sandałach. Przy kawie warto także obejrzeć celownik, który tuż po Teleexpressie, a my spotykamy się jutro o siedemnastej. Zapraszam. Do widzenia. Na koniec niewinna zabawka dla dzieci. Pociąg przyjechał do nas z daleka, bo jak widać wyprodukowano go w Chinach. Tak, tak, w Chinach. Nie słychać różnicy, ale jak mówi stare chińskie przysłowie, oczy widzą prawdę, uszy słyszą fałsz. Dziś to wszystko. Polecam celownik produkcji polskiej, a ja się spotkam z Państwem jutro. Do zobaczenia.
Na koniec kartka w Miejskim Zakładzie Wodociągów i Kanalizacji w Lesznie. Uwaga, nie wkładać do ksera kartek z ciałami obcymi. No nie wiem. Kopiowanie obcych ciał grozi wprawdzie wyobcowaniem, ale powielanie własnego nadwagą. Jutro spotykamy się o siedemnastej. Zapraszam gorąco. Do widzenia Państwu. Na koniec informacja z jednego z polskich szpitali. Przed wejściem na oddział prosimy założyć obuwie ochronne, zakup w automacie, automat do sprzedaży obuwia wewnątrz oddziału i bądź tu mądry. Jak tu wejść, nie wchodząc. Jutro spotykamy się o siedemnastej. Zapraszam, do zobaczenia. Na koniec biuletyn informacji publicznej i ogłoszenie o zamówieniu publicznym. Proszę bardzo, wykonanie wodociągu i kanalizacji sanitarnej w ulicy Świrki i Wigury. Wstyd po prostu, żeby nie powiedzieć kanał. Jutro spotykamy się o siedemnastej. Zapraszam, do widzenia. Na koniec oferta wprost z Zakopanego. Jesień w aptece, wszystkie buty minus dwadzieścia procent. Tak, tak, nowe buty to sprawdzona recepta na zdrowie kobiet. Jutro w Teleexpressie Maciej Orłoś. Zapraszam, do widzenia. Nie pozwolił swojej kobiecie. No cóż, dobrze. Na koniec coś dla urody. Choć są pewne wątpliwości, proszę bardzo, to osobliwy zestaw do demakijażu. Sprawdzi się też przy wygładzaniu, ale żeby wyjść z tego z twarzą, potrzeba solidnej zaprawy. Jutro spotykamy się o siedemnastej. Zapraszam. Do widzenia. Na koniec o konsumpcji. Dietetyczny przepis na sznycle cielęce. Rozgrzej na patelni olej i smaż sznycle z obu stron dwie trzy minuty pod koniec. Opróż solą i pierzem. Dieta może i ciężkostrawna, za to waga piórkowa gwarantowana. Jutro spotykamy się o siedemnastej. Zapraszam Państwa. Do widzenia. Na koniec Powiatowy Urząd Pracy w Lubartowie. Proszę bardzo. W trosce o klientów urzędnicy przypominają, że z każdej sytuacji jest wyjście. Wystarczy się dobrze rozejrzeć. Skończyliśmy optymistycznie. Jutro przywita Państwa Katarzyna Trzaskalska. Zapraszam. Do widzenia. Na koniec promocja karmy dla kotów. Otóż pewien sklep proponuje do każdych pięciu sztuk kot gratis. I to jest myśl, bo lepiej żywić jednego kota niż wiele myszy. Jutro spotykamy się o siedemnastej. Zapraszam, do widzenia. Na koniec dokument tożsamości. Proszę bardzo, w polu imiona rodziców czytamy Aleksandra Genowefa. Cóż, pani Krystyno, ma pani dowód na zmianę. Jutro w Teleexpressie Maciej Orłoś. Zapraszam. Do widzenia Państwu.
Zostańmy w kręgu motoryzacji. Idzie zima, trzeba zmienić opony. Oto gwarancja, która obejmuje wady fabryczne, ale za wady fabryczne nie uważa się następujących uszkodzeń, wszelkiego typu uszkodzeń. I to jest gwarancja, że się klient przejedzie. Jutro w Teleexpressie Katarzyna Trzaskalska. Zapraszam, do widzenia. Zostańmy w kręgu motoryzacji. Nasz widz znalazł takie ogłoszenie. Sprzedam skrobaczkę do szyb, cena tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Citroen z dziewięćdziesiątego ósmego roku gratis. Trochę drogo, ale jak mróz ściśnie, to może się da wyskrobać. Jutro spotykamy się o siedemnastej. Zapraszam, do widzenia. Na koniec przenieśmy się na moment do Szczecina, bo tam rodzą się cuda, a na dowód tego prezentujemy sklep. Puszysty pan, ubiory ciążowe. No cóż, nad wagą tego zjawiska trzeba się poważnie zastanowić. Jutro w Teleexpressie Maciej Orłoś. Zapraszam. Do widzenia. Życzymy zdrowia. Na koniec myszka optyczna, a konkretnie flaga, jaka została umieszczona przy jej polskim opisie. Proszę bardzo. Nie jest to flaga polska, choć nazwa kraju podobnie zaczyna się na literę P. P jak Pakistan. I czy to się Państwu podoba, czy nie? Na tym skończymy. Jutro spotykamy się o siedemnastej. Zapraszam, do widzenia. Na koniec ciekawostka z kraju. Jest takie miejsce na naszej mapie, w którym na straży prawa dzielnie stoi rolicja. Proszę bardzo, oto ona. Funkcjonariusze rolicji nie czują się obrażeni. Jedynie trochę wyrolowani. Jutro w Teleexpressie powita Państwa Maciej Orłoś. Zapraszam, do widzenia. Jedzenie to aktualnie temat przewodni wielu rodzinnych spotkań. Na koniec dorzucę Państwu więc kąsek z Mogilna, pasztet z blachy. Raczej ciężko strawny, ale za to może tłumaczyć zgrzyty przy świątecznym stole. Jutro w Teleexpressie Maciej Orłoś. Zapraszam, do widzenia. Dziś to wszystko, ale święta trwają. Życzę leniwego, świątecznego wieczoru. Jutro na pewno spotka się z Państwem Katarzyna Trzaskalska. Do widzenia. To miło mieć tak wielu znajomych. Dziękujemy. W ostatnich dniach uwaga skupia się na kalendarzach. Proszę o to jeden z nich, z którego jasno wynika, że dziś jest czwartek piąte. Jak widać, stary rok plecie piąte przez dziesiąte. Pora go wymienić na nowy. Spotykamy się jutro. Do zobaczenia. Tylko chyba nie ogrzewanym przedziale. A, co tam. Na koniec noworoczne ostrzeżenie z Poznania. Uwaga, płytki antypoślizgowe, bardzo śliskie. W imieniu całej redakcji Teleexpressu życzę, aby w nowym dwa tysiące jedenastym roku nikt z Państwa na niczym się nie poślizgnął. W nowym roku Teleexpress poprowadzi Paweł Bukrewicz. Do widzenia.